Co robić, kiedy uprawia się wyczynowo sporty?
Mhm.
Dużo się energii w to wkłada, często się też człowiek poci. Jakie kosmetyki używać, jakie kremy? Co jest przydatne w takich sytuacjach?
To jest pierwsza rzecz jest taka, o czym myślę, że teraz się mówi. Te dziesięć lat temu na pewno nie, chociaż już się wtedy zaczęło mówić. Myślę, że sportowcy zawodowi to wiedzą. Odpoczynek. To jest najlepsza rzecz. Sen, odpowiedni sen, odpowiedni odpoczynek. Natomiast przy, jeżeli jesteśmy amatorami, ale wyczynowymi, czyli mamy i pracę, i treningi, no to często, tak naprawdę, jeżeli chodzi o odpoczynek, to jest to dosyć trudne. Dodato-, dodatkowa kwestia to też dieta. Też dbajmy o to, jak, czy, co jeść, jak jeść, kiedy jeść. I rzeczywiście moja skóra polepszyła się w momencie, kiedy miałam i suplementację odpowiednio rozpisaną dla siebie, i też dietę.
Hmm.
Byłam pod, pod kontrolą dietetyka, także to też bardzo pomogło, ale nie było wystarczające. Jest taka rzecz może podstawowa. Myślę, że dla panów jest to rzecz oczywista, dla pań niekoniecznie, ponieważ też obserwuję, bo jednak mam kontakt ze sportem, ale już bardziej w takich e, miejscach nie już takich wyczynowych. Natomiast chodzi o ten prysznic, żeby wziąć rzeczywiście prysznic po treningu. Wiem, że dla pań często jest to dosyć krępujące, natomiast chociaż umyjmy buzię, chociaż umyjmy ręce na przykład mydłem i, i umyjmy też buzię. Możemy, jeżeli mamy właśnie taką suchą skórę, to po tym treningu możemy zastosować po prostu jakiś taki krem, taki tłusty z okluzją, żeby po prostu zabezpieczyć, a potem na wieczór zrobić taką bardziej zaawansowaną tutaj pielęgnację.